Zauważyłem, że niekiedy bardzo koncentruję się na sobie. Co to oznacza? Znaczy, patrzę, patrzę do mojego kalendarza i mówię, o, to jeszcze muszę zrobić, tamto muszę zrobić, tu jeszcze muszę przygotować, tu trzeba się w coś zaangażować, tu trzeba napisać, tam coś wygłosić. Ciągle, ciągle patrzę na siebie, ciągle patrzę na siebie i to jest bardzo niebezpieczne, bo człowiek może popaść w pychę, a pycha z nieba spycha, jak mówi nasz współbrat Jakub. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam gorąco Sanktuarium Dzieci Fatimskich ze Szczecina. Wczoraj na zakończenie wieczornego spotkania o tym mówiłem, że tutaj przez kilka dni będę przebywał. Zastępuję księdza proboszcza na parafii. No ale nie, nie o Sanktuarium Dzieci Fatimskich chcę mówić, chociaż bardzo serdecznie Was zapraszam. Kto był w tym miejscu, wie, jak to, jak to piękne, urokliwe jest to, to, to sanktuarium. Ale chcę dzisiaj troszeczkę powiedzieć o, właśnie o tym, co nas z nieba spycha, czyli o pysze, a właściwie po co koncentrować się na pysze, która z nieba spycha, lepiej skoncentrować się na tym, co nas do nieba prowadzi, a prowadzi nas do nieba pokora. A więc o pokorze, o umiejętności stanięcia w prawdzie przed sobą i przed Bogiem, uznając zarówno swoją wielkość, jak i swoją małość, uznając zarówno talenty i umiejętności, które posiadamy, ale też swoje niedoskonałości, wady i grzechy, które popełniamy. I jeszcze jeden bardzo ważny element związany z pokorą, a mianowicie pokora jako owoc też działania Ducha Świętego w naszym życiu sprawi, że nie będziemy koncentrowali się na sobie, ale będziemy koncentrowali się na tym, by realizować wolę Pana Boga. Tego doświadczyli apostołowie po tym takim zewnętrznym wylaniu Ducha Świętego, zewnętrznym w tym znaczeniu, że już oczywiście apostołowie, przynajmniej tak mówi Biblia o tym, ten dar Ducha Świętego otrzymywali, ale to była taka, taka manifestacja.
tam w wieczerniku. Znamy, znamy ten opis zesłania Ducha Świętego i po tym wydarzeniu apostołowie wyszli i zaczęli głosić wielkie dzieła Pana Boga. A więc przestali koncentrować się na, na sobie, na swoim strachu, na jakimś zamknięciu, bo by przecież byli sparaliżowani, zamknięci z obawy przed Żydami, sparaliżowani strachem. I potem jak otrzymali dar Ducha Świętego, wyszli i zaczęli koncentrować się nie na sobie, ale na sprawach Pana Boga. I o tym troszeczkę powiem w dzisiejszym odcinku, a zaczerpnę dzisiejszy tekst z książki Wieczór z Panem Bogiem. Filozof duński Soren Kierkegaard wyjaśnia naturę prawdziwej pokory, proponując, byśmy wyobrazili sobie strzałę wystrzeloną w kierunku tarczy. Nagle w trakcie lotu strzała lecąca z dużą prędkością zatrzymuje się, by sprawdzić, skąd leci, jak daleką przebyła już drogę, jak wysoko została wystrzelona, czy leci szybciej niż inne strzały, albo by podziwiać wdzięk i łatwość, z jaką leci. W tym samym momencie, w którym strzała zwraca uwagę na samą siebie, natychmiast spada na ziemię. Koncentracja na sobie przeszkadza w osiągnięciu celu. Jest przeciwna pokorze, której istotą jest skoncentrowanie się na Panu Bogu. Jak często porównujemy się z innymi i oceniamy swój sukces albo porażkę, przykładając miarę czyjegoś życia. Pismo Święte mówi nam, że nie jest to mądry sposób. Można zerknąć do drugiego listu do Koryntian, dziesiąty rozdział, dwunasty werset. Powodem, dla którego Bóg nie poleca nam metody porównywania siebie do innych, jest to, iż dla każdego z nas przygotował zupełnie unikalny plan. Jeśli chcemy się czegoś o naszym życiu dowiedzieć, to powinniśmy spojrzeć na Pana. Jeśli chodzi o samoocenę, to Biblia mówi, że winniśmy badać swe serce, by upewnić się, iż podążamy drogą wiary i czystości w kierunku Pana. Tu znowu można zerknąć chociażby do pierwszego listu do Koryntian, jedenasty rozdział, dwudziesty ósmy werset, czy drugi list do Koryntian, trzynasty rozdział, piąty werset. Święty Paweł w drugim liście do Tymoteusza wzywa nas do używania darów, którymi obdarzył nas Bóg. Jezus zaleca w przypowieści o talentach, abyśmy wykorzystywali wszystkie zdolności i umiejętności na chwałę Bożą. Niezależnie od tego, czy badamy nasze serca i czy używamy danych nam talentów, nasza uwaga powinna zawsze koncentrować się na Panu. Właściwa motywacja to uradowanie Go, przybliżenie się do Niego i służba tym, których stawia On na naszej drodze.
Paradoksem w życiu chrześcijanina jest to, że kiedy oddaje swe życie Panu Bogu i bliźnim, otrzymuje w zamian prawdziwą radość i poczucie spełnienia. Natomiast gdy jest do swego życia przywiązany, ogarnięty egoistycznymi zachciankami i pragnieniami odnoszenia korzyści, wówczas staje się godny pożałowania i nie przynosi dobrych owoców. Dziś wieczór nie koncentruj myśli na samym sobie, lecz skieruj je ku Ojcu Niebieskiemu. Poproś, by objawił Ci plan Twego życia. Nastaw ostrość na Niego, a zrozumiesz, dokąd pragnie Cię zaprowadzić. Skoro tak jest, że to Bóg nas powołuje do różnych zadań, no to właśnie realizacja tego powołania czyni mnie szczęśliwym. I przez powołanie nie mam tutaj na myśli powołania do życia zakonnego, do życia kapłańskiego. To jest pewne, pewne specyficzne powołanie, ale zobaczcie, że zdecydowana większość ludzi otrzymała od Boga powołanie do życia w rodzinie, do życia w małżeństwie, albo ze względu na różne zadania i misje do życia w samotności. To też jest pewna forma powołania. I zobaczcie, że, że kiedy odczytuję swoje powołanie, odczytuję swoją misję, bo moje życie jest misją, kiedy odczytuję tę swoją misję, a ona pochodzi od Boga, no to rzeczywiście realizacja tej misji czyni mnie szczęśliwym, czyni mnie błogosławionym, można, można byłoby tak powiedzieć. To jest moja droga do świętości. To jest moja droga do świętości, moja osobista. Moja droga nie jest drogą brata, który idzie obok mnie. Moja droga nie jest drogą też męża czy żony, którzy żyją obok mnie, czy moich dzieci. To jest moja droga. Oczywiście razem z moją rodziną, razem z mężem czy żoną, razem z moją wspólnotą, w której żyję, ale każdy z nas ma swoją drogę indywidualną. Każdy ma swoje indywidualne powołanie, ma swoje indywidualne talenty, umiejętności, które otrzymał od Pana Boga. I odnalezienie tych talentów i rozwijanie ich w sobie czyni mnie szczęśliwym. Kiedy zacznę koncentrować się na sobie, kiedy zacznę oglądać siebie ze wszystkich stron i, i podziwiać albo, albo, albo narzekać <laughs> na swoje życie, no wtedy podobny jestem do tej strzały, o której słyszeliśmy na początku, która po prostu spada. Po prostu spada. I, i tutaj realizuje się powiedzenie naszego współbrata, o którym wspomniałem, ojca Jakuba, że pycha z nieba spycha, czyli koncentracja na sobie, stawianie siebie w centrum, swoich spraw, swoich talentów, swoich umiejętności sprawia, że popadam w pychę, a ona z nieba spycha. Oczywiście trzeba znać swoje, swoje talenty. To, to, to nie chodzi o to, żeby teraz deprecjonować swoją wartość, że, że ja nic nie potrafię, że ja do, na niczym się nie znam, że do, do niczego się nie nadaję. No nie.
Ale prawda i stanięcie w prawdzie i w pokorze oznacza, że ja przyjmę, iż źródłem tych talentów, źródłem tych umiejętności, źródłem tego wszystkiego, co, co potrafię, jest Pan Bóg, że to Jemu wszystko, wszystko zawdzięczam. I, i celem mojego życia jest, tak jak słyszeliśmy w tym, w tym dzisiejszym słowie, w tej medytacji, celem mojego życia jest uczynienie Go szczęśliwym. A przez to, że będę czynił Boga szczęśliwym, oczywiście Bóg jest pełnią szczęścia, to wiadomo, że my posługujemy się pewnymi obrazami i skrótami myślowymi. Bóg jest pełnią szczęścia i tak jak też jeden z tekstów mszalnych mówi, że nasze hymny pochwalne niczego Tobie nie dodają, ale przyczyniają się do naszego zbawienia. Więc możemy powiedzieć, że, że czynimy Boga szczęśliwymi przez to, że On widzi nas na drodze do zbawienia. To tak samo jak rodzice, nawet jeżeli są bardzo szczęśliwi z tego, że są ze, ze sobą razem, to cieszą się szczęściem swoich dzieci. Rozumiemy, nie? Rozumiemy. Tutaj jestem w tym sanktuarium dzieci fatimskich. To, co mi, mnie kiedyś tak urzekło w, w, we Franusiu, w tym, tym chłopczyku z tej trójki dzieci, to fakt, że on taką podjął inicjatywę, żeby pocieszać Pana Boga. Oczywiście Pan Bóg w tym doświadczeniu Franciszka był smutny z powodu grzechu ludzi, z powodu tego, że, że ludzie odchodzili od Pana Boga, że nie wypełniali swojego powołania, swojej misji. No i Franciszek postanowił modlitwy, cierpienia, trudy ofiarowywać Panu Bogu, żeby go pocieszać. Myślę, że, że też będziemy pocieszać Pana Boga, słuchajcie, będziemy pocieszać Pana Boga, kiedy oczywiście odwrócimy się od grzechu, to jest fundamentalna rzecz, kiedy będziemy też przyjmować pewne akty ekspiacyjne, wynagradzające, ale też będziemy przyczyniali się do wielkiej radości serca Bożego, kiedy będziemy żyli zgodnie ze swoim powołaniem i tę wolę Bożą w swoim życiu realizowali. To co? Pocieszajmy Pana Boga, czyńmy, czyńmy, czyńmy Go szczęśliwym, oczywiście w tym znaczeniu, o którym wcześniej mówiłem, a przez to my też będziemy szczęśliwi. Przez to, że realizujemy wolę Pana Boga, odnajdujemy prawdziwe szczęście w swoim życiu. To, co, to, co też tutaj padło w tym dzisiejszym słowie, kto, kto oddaje swoje życie Panu Bogu, kto oddaje swoje życie drugiemu człowiekowi, otrzymuje szczęście w zamian. Kto się koncentruje na sobie, no, przeżywa jakąś frustrację, niezadowolenie, ciągłe, ciągłe jakieś narzekanie. Więc lepiej <laughs> wypełniajmy wolę Bożą w swoim sercu, w swoim życiu, bo to będzie nas czyniło szczęśliwym. Tego szczęścia Wam z całego serca życzę, a pełnia szczęścia będzie tam w niebie. Słuchajcie. Tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.